Damian Wrzesiński po trzecim zawodowym zwycięstwie, czwartym, przepraszam. Trzy pierwsze były bardzo łatwe, dzisiaj trzy rundy niespełna, ale bardzo trudne zadanie przed tobą. Zawodnik utytułowany w sumie, bo on, widziałem tam wielkich sukcesów nie miał na międzynarodowej arenie, ale zawsze reprezentował swój kraj, także no dzisiaj trudna przeprawa.
Czy tak, no z tego co słyszałem, to nie wiem, czy to jest, ile w tym prawdy, że wicemistrz Europy, tam juniorów chłopak, nie? I spodziewałem się, że będzie trudny pojedynek i z jednej strony cieszę się, że miałem taki pojedynek z ciężkim rywalem, ponieważ teraz widzę, nad czym muszę pracować na kolejne walki, jakie błędy wyeliminować i przede wszystkim cieszę się, że no mogłem zawalczyć z takim zawodnikiem, nie? Tego pokroju. No i nieszczęsna kontuzja głowy od pierwszej rundy troszeczkę, pierwszą rundę mi troszeczkę popsuła i trudno mi było boksować z zakrwawioną głową, ale już od drugiej rundy miałem zatamowaną głowę i tą krew i zaczynałem już panować nad tą walką. Wyczułem przeciwnika mniej więcej, wiedziałem już, co mam robić, żeby go trafiać i żeby nie dać się trafić właśnie w głowę, nie? I do trzeciej rundy jeszcze jakoś poboksowaliśmy i no niestety kontuzja nie uniemożliwiła mi walkę do końca, nie? Czyli do czwartej rundy. Sędzia przerwał, no ale punktacja była do tej trzeciej rundy i wygrałem tą walkę.
A kiedy sędzia przerwał walkę, to bałeś się, że to może być ta pierwsza porażka? Bo walka była wyrównana.
Znaczy, chciałem przede wszystkim zaboksować do tej czwartej rundy, żeby mieć pewność, że nie będzie żadnych wątpliwości, a tak nie wiedziałem, jaki teraz będzie werdykt, czy jak sędziowie przerwą przez kontuzję, to czy będzie teraz na korzyść przeciwnika, bo dotychczas walczyłem na ringach amatorskich i właśnie było tak, że jeżeli była kontuzja, no to zawodnik przegrywał, a na walkach zawodowych jest tak, że jeżeli jest kontuzja, to jest punktowana walka do momentu właśnie tej kontuzji.
Znaczy zależy, bo jak byłby po ciosie, to byłby TKO, a to było po przypadkowo tak.
To była właśnie przypadkowa kontuzja, właśnie zderzyliśmy się jakoś na pierwszej rundzie przypadkowo podczas zejść tułowiem właśnie głowami. No i to była przypadkowa kontuzja, nie? Nie mam żadnej pretensji do przeciwnika, że tam coś zrobi, bo to nie było nic specjalnie.
Mówisz, że wiesz po tej walce, na czym masz pracować, to na czym masz pracować?
Przede wszystkim na pewno obrona i obrona przed takimi właśnie elementami właśnie, żeby nie zderzyć się głowami z przeciwnikiem, bo to jest jednak ryzyko dużej kontuzji, tak jak właśnie dzisiaj. W boksie amatorskim tego nie było, ponieważ mieliśmy kaski, większe rękawice i czasami nawet jak się weszło gdzieś w półdystans, zwarcie, to przy zderzeniu głowami no nie było żadnej kontuzji, a tutaj jednak trzeba już uważać na to, trzeba zwrócić uwagę na odchylenia tułowiem i przede wszystkim nad tym będę teraz pracował, nie? Żeby po prostu na przyszłość nie było takiej kontuzji głupich.
Kiedy zobaczymy cię na szóstce?
Ja cały czas przygotowuję się, jestem, że tak powiem, w gaziku, mam okres przygotowań pod 6, 8, 10 rund nawet robię czasami na tarczy, na przyborach i to teraz zależy od określonej walki i od przeciwnika, nie, z jakim będę walczył. No, teraz najbliższa walka prawdopodobnie 14 grudnia na gali Woje Boxing Night i jeszcze nie wiem, ile rund tam będę boksował, ale no zobaczymy.
Dzięki wielkie.
Dziękuję również.